Dzień dobry. Czy kiedykolwiek myślałaś albo myślałeś, że nauka niemieckiego może być przyjemna i prosta, a jednocześnie przynosić błyskawiczne sukcesy? Zdradzę Ci sposób, którego używają moi uczniowie już od kilkunastu lat, który przynosi natychmiastowe efekty bez większego wysiłku, przede wszystkim w bardzo zrozumiały sposób. Na moim wykładzie zobaczysz w bardzo krótkim czasie, w ciągu niespełna pół godziny, jak możesz samodzielnie poprawnie zbudować ponad pięćset poprawnych niemieckich zdań. Zapisz się na mój webinar, a zobaczysz, że ten jeden wieczór, ta jedna niespełna godzina totalnie zmieni Twoje postrzeganie nauki języka niemieckiego. Wyobraź sobie, że po kilkudziesięciu minutach, po dwudziestu kilku minutach jesteś w stanie samodzielnie stworzyć ponad pięćset poprawnych niemieckich zdań. Brzmi niewiarygodnie? Pewnie tak, ale pozwól mi to sobie udowodnić. Jestem pewna tego, co mówię i zobaczysz po prostu praktycznie, na czym to polega. Więc jeśli jesteś gotowa albo gotowy, żeby odblokować swoje językowe supermoce i zacząć szybko mówić po niemiecku, to zapisz się już teraz, no bo nie ma na co czekać. Widzimy się na żywo dwunastego listopada o godzinie dwudziestej, prawda?